Może są zbyt pewni.
Tomek na jednych pojechał.
Ktoś jedzie jeszcze kwalę?
Tak?
Nie.
Nie, chyba nie.
Nie.
Nie. Dobrze, Skowron, mamy to.
Brzoskwinia może.
Jest Q2.
Nie wiem, brzoskwinia jedzie.
A no widzę.
Tomek jeszcze jedzie.
A nie brzoskwinia?
Brzoskwinia. No właśnie,
Nie, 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 ja się nie poprawia.
Aha.
on nie jedzie.
Aha, nie, dobra, on ma zero.
No brzoskwinia poprawia, ale on i tak za mało chyba poprawia.
Brzoskwinia nie, brzoskwinia nie.
Ale on by musiał sekundę poprawić, żeby Skowrona wyrzucić.
Ja powiem wam szczerze, chłopaki, jedną rzecz. Ja w tym dniu wypiłem 11 shotów wódki. I ciężko mi się prowadzi ten bolid.
O.
Dzisiaj?
Tak.
O.
<laughs>
Kto to gada?
Skowroński.
Dobra.
<laughs> Twój teammate.
Co? Co? No bo mi się ten... Po głosie mi trudno rozróżnić. Ale czekaj, chłopie, co ty z imprezy wróciłeś, czy co?
Można tak powiedzieć.
Co ty, to rozgrzewka kanadyjska była. My jeździmy, on... Na stres!
O kurde.
<laughs>
No chłopie.
Ale minuta 8,8, a od początku...
Dobrze.
O chłopie, ale to dobrze, bo to...
Ja tutaj robiłem 1,7 i 5.
Dobrze, fresh.
Gdybyś nie powiedział, to dobrze się kryjesz, ci powiem, bo ja bym nie poznał.
Ale ty na to nie jest jak kurwa, ty jesteś zawodnik.
Ej,
<laughs>
No jedna...
będę musiał to wyciąć <laughs> z filmu. Ej, PL, poważna liga sportowa, a ty po 11 shotach.
Nie. No bo tak wyszło, no.
<laughs>
Wiesz, impreza na działce była. Mój tata zaprosił swoich kolegów na wędzenie.
I o której ty piłeś?
Gdzieś tak rano, gdzieś tak powiedzmy od 8 do 14.
Rano.
I później właśnie, ja byłem świadomy, że mam te zawody, nie? <laughs> Więc 5 godzin.
Ej, chłopie, a ty na tej prostej przed szykaną, ty prosto jechałeś?
<laughs>
Nie, ja mam właśnie problem z tą ostatnią szykaną i tam za mało jechałem. I dlatego tracę czas, nie?
To na trzeźwo każdy ma tam problem.
Naprawdę, ja bym jechał lepiej, no ale nie ten stan, niestety.
Ja ZW na chwilkę.
Głowa boli bardziej. Miałem takie już odruchy wymiotne przed kwalami, ale już szedłem do kibla, żeby się schylić. Ewentualnie wziąłem już wiadro, żeby żygać, w razie czego.
Ja pierdzielę.
To ja widzę, że poważnie.
Wiesz, no przecież ten Weber żyga w bolidzie, nie?
Jakim cudem?
Ty chcesz Webera robić?
No tak, było.
No było, było.
Kiedy
Na Bahrajnie? Czy na innym torze? Red Bullu. Żygał. Jakiś tam team radio było i żygał. Było słychać.
nieraz zatrzymywać, żeby ich przepuścić.
Uwaga, jadę.
Dobra, biorę medy.
<laughs> Skowron, chcesz slipa?
Dawaj.
To czekam na ciebie.
Na której prostej?
Przed szykaną, co?
Dobra. I teraz. Na zewnętrznym dzieci, nie? Jako tako.
<laughs> Jako tako 8,5 zrobił.
Go.
Szybciej niż ja na softach. Jako tako.
A jak ja przez ciebie, nie teraz do Q3 nie dojdę na tych medach, bo zrobię gorszy czas od ciebie.
Nie ma takiej opcji.
Dzięki.
Ja... Co?
Nie, widziałem się od ściany odbiło się u mnie.
A nie.
No tak, no bo musiałem was puścić, nie?
Ja no, u mnie to komicznie wyglądało po prostu.
No, Sołtys jechał szybkiej. Teraz Kensy jedzie.
Nie, nie jadę szybkiego, ja teraz zjeżdżam po medy.
A.
14. Żeby nie wjeżdżaj na softy. Ty, deszcz jest w wyścigu.
Co?
Tak.
Ej.
Czyli, ale później przestaje.
O kur... Dobra, essa, medy.
No to taki ulotny deszcz.
No właśnie,
Może jakiś
Moim zdaniem będzie.
też chyba.
lekki taki będzie, że wiecie, taki lekki, lekki.
No.
A co, medy na początek?
No to i tak. No medy, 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 ja soft.
To i tak medy chyba na początek, tak?
No medy, medy, softy.
Czemu a nie opłaca się porówno? Medy w sensie po 13 kółek?
Zobaczy się. Nie wiem, znaczy jak ty startujesz w której
Press life.
Króty ma minus, jak chuj.
Kres ma drive. Bo zagapił się na Klukowskiego. Falstarta zrobił. Ale biorę ich, ale ich biorę, ja pierdolę, dwie pozycje.
Się odwrócił do gry? No halo, tylko waliłem bo synchro mam z chłopem. Z ziutem. Cofnął mi się na mor. No o co chodzi, no? No i nie mam lot.
Nienawidzę wirtualnych, są tak zepsute.
Ja zjeżdżam. Bo ode mnie się panie robił, mnie dajwował do T5, czy tam T6.
No, Z 11 na 7.
Nie wiem, no ziut to jest jakiś dramat, no winga mi rozjebał, no nie mogę mieć normalnego wyścigu, kurwa.
Elo Komoń?
Co się stało, lol?
Ja na hardy muszę zjechać.
Gra jest popsuta, to ostro.
Co jest?
Komonia wyprzedziłem tako, szósty.
Na medy zmienić czy na hardy? Na medy zostaje. Albo hardy, chuj. Nie wiem, czy trzeba ryzykować.
Wypyk poleciał.
Wyprzedzaj, wyprzedzaj. No dobra, on i tak chyba nie słyszy.
Co to jest? Krukowski, co on kurwa robi?
Complete, go now. Okay, stay clear of the...
Dawaj, Kęsy, bierz go.
Okay, good work. Great pass.
Nie wiem, czy retire nie robić zaraz. No, lapujecie mnie teraz.
No co on tak szybko?
Okay, you're in the top 10.
Wyprzedzaj Magierę, dawaj.
Kropi.
Whip dash.
No, kropi.
Akurat z boksu wyjechałem.
Zaczęło kropić tutaj. Ale tak kropić, kropić, to nie jest dobre.
Just so you know, we're getting some strange readings from a couple of the sensors. I don't think you need to be worried. It's just some bad data, so keep doing what you're doing, and I'll let you know if we notice any genuine problems.
Co tu się dzieje w ogóle? Ja mam do 18 miejsca 50 minut.
O, no i co teraz?
Ja pierdolę.
Dobra, kurwa, Daftul is back, skurwysyny. Czas się odublować.
Ty, ja nie wiem,
Ja na medy, ja medy boksuję, ja ryzykuję medy.
No dobra, ja też mogę medy.
A byliście na dwóch mieszankach?
No ja byłem na hardach, na medach, na softach byłem dzisiaj już, a i ci intery biorą, <laughs> haha! O, się zblokowałeś, nie, nie, nie.
Co teraz?
Ja biorę hardy.
Hardy?
Ja biorę hardy.
Ja medy.
Softy nie dojadą.
Medy dojadą, nie? Dojadą, co ja gadam.
Kurwa, nie wiem, czy nie ryzykować na softy.
Ja dałem na medy.
Bo będziesz miał lepszą przyczepność, to raz.
Wiesz co, tak.
Będziesz miał safety
Procentami dojadą, tylko będą tak chujowo na koniec.
To ja też biorę softy.
Ja biorę softy, no, ryzykuję.
No czemu ja mam deltę, jestem dublowany, gościu, ja muszę dublować.
Zdążymy zjechać jak...
Muszę ryzykować.
Ja bym jednak Inter wziął.
Jezus.
Halo, chcę się odublować, gro.
Dawaj, jedziesz, dawaj.
Mogę cię gęsty przejść? Przetestuję, czekaj.
Co?
Nie,
Może mi oddać pozycję.
Dobra, ja Zjeżdżam do boksu, co wy na to?
Weź sliftuj na chwilę. Dobra, nie mogę, nie mogę, nie mogę, bierz, bierz, bierz.
Wjeżdżam, nie, kurwa.
Dobra, ja zjeżdżam.
Intery.
Jestem debil.
Kurwa, Hałat miał strategię.
Na co, Intery?
Tak, ale Hałat miał idealną strategię i to zjebał.
No, no, no.
<laughs> To komiczne po prostu, co zrobił Hałat.
Ja już nie wiem, co robić.
Kurwa, ja też. Jeszcze krócej mnie kurwa wyprzedził w boksach. No zajebiście.
Ej, czy ja chcę się oddublować?
Nie.
Czemu nie mogę się oddublować?
Czemu nie mogę?
No bo ta gra to broken.
O, to jest zjebane. Musisz jechać.
Nie wiem, ta gra jest kurwa popsuta.
Ja nie wiem, co się dzieje, ja po prostu nie wiem, co nawet robić teraz.
Ja też nie wiem, czemu się nie mogę oddublować. Czekaj, spróbuję cię wyprzedzić, Bogin.
Który jesteś, Bogi?
Halo!
Spokojnie.
Nie mogę, no! Zajebiście.
Ej, a nie. A teraz jest ten?
Kurwa drama.
Restart?
Tak, już restartują.
Tak. O kurwa, o kurwa. Jest problem. Brałeś ten terach.
Dobra, biorę.
Oni się zabiją.
Dobra, wiesz.
Disable DRS.
Uwaga, ja pierdolę Stachulec, uważaj.
DRS is now.
Ja pierdolę, ten krót jest popierdolony! To jest kurwa żart, to ten człowiek odpierdala.
Uważajcie. No Bobrowicz jedzie jak żółw.
Nie wiem, to jest kurwa naprawdę.
I Wypych też. Nara.
Kurwa, Kruty mi rozjebał skrzydło. Za debil jebany.
Uważaj, bo Bobrowicz miał interów.
Nie wiem, po prostu kurwa nie mam siły do tego debila, kurwa.
Nie, intery.
Siema, Bogin. Ty też?
Kurwa, nie mam skrzydła, kurwa, no. Normalnie to jest kurwa żart jebany.
Że, o Jezu, nie bloku, nie! Bogi. Uważaj. Sorry.
Jezus, Skowron.
Sorry, ale zablokowałeś mnie i Hała to wykorzystał. Wiesz?
Ja pierdolę.
Nie no, i chyba retire robię, nie ma sensu to dla mnie.
Wiesz, master, kurwa, bo nie wytrzymam.
Dobra.
Masz skrzydło, master? Jedź, jedź, jedź.
Ta, mam.
Nie wiem, zjeżdżać po te intery czy nie?
Ja pierdolę.
Magiera ósmy, rozpineczka.
Zjedź, kurwa, już nie wiem.
Caution, caution,
Żółta flaga, coś się wydarzyło.
A ja zostanę, albo zjadę.
caution, yellow flags ahead.
Może to jest C.
No overtaking through the caution zone. Be careful until you see the greens. Okay, clear.
Ale to był błąd, kurde.
To chyba by wygrał wyścig.
Nie wiem, ja nie mam skrzydła, kurwa. Zjebanego, kurwa, F1 eSports, kurwa, driver. Nie, po prostu odechciewa mi się, kurwa, grać w tą grę. Po takich, kurwa, wyścigach.
No mi się odechciewa, jak ziut na desynchro zapierdala cego lobim rozpierdala winga. Nie wiem, po co jeżdżę. W sensie, kurwa, no miałem tak zajebistą sytuację.
Wezmę cię z tobą lecę, dobra?
Overtake button and have a go.
Jadę, uwaga. O ja, uważaj.
Zajebiście, mam minutę 30 do skillera. Jedziemy, kurwa. <laughs> Skiller na softach. Ekipa, kurwa, się zebrała.
Nie wiem, czy kurwa jechać bez skrzydła już w pizdę jebaną. Patryk Krutyj se kurwa zajedzie trzeci.
Ma farta, naprawdę ma farta.
No to już on to zblokował na kwalach i ten się rozjebał teraz.
Zostaliśmy wyruchani, kurwa. Ja pierdolę.
DRS has been enabled. DRS is now enabled. You've been awarded a time penalty for that last incident. There's 3 laps of fuel remaining. This is your final lap, final lap of the race.
Okay, the gap behind is 5.6 seconds. Okay, the incident has been cleared. Let's get back up to racing speed.
Nie gadaj, że dziewiąty będę, Jezu.
Sobie. Dojechałem życiówkę. Nie wiem.
Ale czekaj, czekaj, o.
Hit.
Ale co się stało?
Nie.
Widziałem to, ziomuś, w sensie, słuchaj, ja z wypychem postanowiliśmy, ja z wypychem i Hałatem postanowiliśmy zjechać na Intery.
No, Codemaster jest najlepszy w świecie.
To była najlepsza decyzja mojego życia, po czym wybrałem moją najgorszą decyzję życia, czyli wpierdoliłem się znowu na softy pod tym samym safety carem. I zrobiłem w sumie to, co kurwa wy mniej więcej. Spadek kurwa 500 pozycji w dół.
No, gra nas wyruchała i to ostro.
Ale właśnie, a to